Siemaneczko, tu Szakal z tej strony. Właśnie mnie wywaliło przy ostatniej rozgrywce, więc nie będzie końcówki, nie będzie statystyk i tak dalej. Wywalił mi się sterownik i restart kompa mi się zrobił, więc znowu hała. Origin sucks. Wchodzę na inną mapkę, na inny serwer. Zobaczymy, jak długo pogramy. Cheat detector. Pin King. Pin Kicker, Sniper Limit. Siemaneczko, tu Szakal z tej strony. O, a tu mi się coś włączyło? Co mi się włączyło? Co ja otworzyłem? Właśnie mnie wywaliło przy ostatniej rozgrywce, więc nie będzie końcówki, nie <laughs> Twitch mi się odpalił. Ten sam początek. Dobra, to 08 delete. Delete. O, masakra. Dobra. Jeszcze się ładuje. Teraz zobaczymy, czy coś da się tutaj popykać, czy trzeba będzie wejść. I czy ten podbój znowu będzie na 3 punktach tylko. Bo jak będzie na 3 punktach, to od razu wychodzę. Nie chce mi się latać jak oszołom z tymi wśród asaltów. Nie, no G. No, ach, pięknie, 9 punktów. Dobra, na to się wbijamy. Mamy zwiadowcę, tak, dobra. No to w śmigło. Już spadamy na łeb? Nie, lecimy. A czemu ja jakoś tak dziwnie siedzę? Co to za dziwny śmigłowiec? <laughs> Chciałem zapytać. Kurwa. Malechała. Duża mapa, fajnie. Tu zaczynamy. Znowu śmigło. Dawaj, wbijamy się. O, teraz mogę coś pocelować. Dla urozmaicenia polatamy śmigłem, ale mam mały zasięg, nie mogę do góry podnosić, ale za to na dół nieźle. Jakieś zbliżenie? Dobra, F wyjście, pamiętaj. Tutaj pamiętam siedziałem kiedyś, było dobre miejsce. G. Tu nasi, jak ładnie to widać. Spadamy. Nie wcisnąłem tego, co trzeba. I nie zdążyłem wyskoczyć. Cholercia. I tak przegrywamy. Standard. Wejście i 2 kile. Tu ktoś? Shinshin. Ale jest w samym środku, to nie chce mi się stąd walić. Tutaj bym mógł wsiąść. Czyżby on leciał? O, już nie. Ale ten płynie.
Siemano.
Elo! Dlaczego zginąłem?
No jak tam?
Karwa, wszedłem i 3 razy. <laughs> Zginąłem. 2 razy w śmigłowcu, raz mi jeden przejechał skuterem. <laughs> Kurwa, po prostu. Masakra.
Hardkorowo. Generalnie hardkorowo. C, E, jak daleko jest to? 200 metrów. To lecimy. Lecimy na E. Gold powiadasz, a gdzie jest gold? Tu jest F nasze. Gold tam. A ile jest do gold? 400. To lecę na E, bo to jest 160.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Gold.
No to dobrze. Czy ja stąd mogę coś powyglądać? Na to E? Bezpieczniej? Nie bardzo. Jest za górką. To nasz, uff. Radioman. <laughs> Jak on dostanie, to ja też, nie? Bo za nim biegnę. Słabo. Prosto pod słońce. Znowu nic nie widzę, kurwa. Dobra. Kto przeżył, kto zginął, bo nie wiem. Leżę i udaję nieżywego. Normalnie jak kotek albo jak szczurek. Dobra, teraz coś widzę. Podlezę bliżej. Przewidziałem to, co? Że zanim będę biegł, to zginę. Ta... Coś ty. Tu nasz. Dobra. Podbijemy tu bliżej. Przez te słońce to nic kurwa nie widać. To jest jakaś masakra. Tu nikogo. Ktoś tu blisko strzela. O! Widzisz soldata? No dobrze. Ja nic tu nie będę widział. O, tam wybiegł. Tam nasz biegnie, dobra. Lecę tu. Tu nasi. Dobra. Pistolet jakiś chociaż wezmę. On mnie zabił, mój. O, kurwa. Ile jest? 4 do jaja dostaję? 4, kurwa, 5 nawet, tak? To będzie 5? Nie. Koledzy w plecy postrzelają. E. Dobra, G nie nasze, C. C będzie nasze, G też będzie na B. To można było na B, to z A może. Skocz, ale wielka ta mapa. Czadowa. O, to tutaj wtedy się ganialiśmy. B.
Zauważyłem czołg przeciwnika. Zaraz na północ od was.
A to teraz nam coś spada.
Straciliśmy kontrolę nad celem Alfa.
Ktoś tu przyjechał. Chyba jakiś czołg, słyszałem. Tu nasz idzie.
Kurwa, nie widać pod te słońce pieprzone. O!
Straciliśmy kontrolę nad celem Foxtrot.
Fajnie się przy ten. Że tak mogę też strzelić, nie? Za ścianę. Dobra.
Cel Alfa pod kontrolą.
Mamy alfę. To lecimy na betę. Ja tak biegam, tak? Zamiast snajperów czaić. Ktoś tu do mnie strzela? Chyba. B jest tam. To płyniemy. Z. Po tym, żeby nas nie zobaczył.
Uwaga, straciliśmy cel Echo.
Dobra. O, o! Kurwa, kto to był? Ace jakiś. Leją nas. Tu mogę jeszcze się wbić? Już go załatwili. D, tu ktoś płynie. Nie wiem, kto to płynie. Ale dopłynął. O, już nie mogę na niego. G. Tu coś rozstawia, nie wiem. Nie ogarniam tej kuwety. Dobra, idziemy na G. G. Tam była gdzieś fajna miejscówka. No, podjedziemy jakąś bryką. To się najeździłem. <laughs> Jadę za czołgiem, będzie raźniej. O! Kurwa, wjechałem pod czołg. <laughs> Ej, stary, nie hamuj tak gwałtownie, bo przecież ja nie ogarniam. <laughs> Hamuję! Czy ty możesz nie hamować i zjechać mi z drogi? Człowieku, man. Jedziemy na F. Dawaj. Nie wiem, czy tą górkę przeskoczę. Shiftem przeskoczę. O! A jestem w wodzie. No dobra, <laughs> to się najeździłem. A, czołg musiał do mostu pojechać. Dobrze, nie, że dobrze w ogóle przeżyłem. To był ewenement, jak na mnie. Mistrza kierownicy. Dobra, pokażcie, coś się gdzieś dzieje? Jakiś snajper gdzieś lata? Ktoś gdzieś biega? Ktoś mnie zaraz z daleka załatwi? A Foxtrot zneutralizowany, dobrze. Do niego biegłem. To już nie muszę. <laughs> Fajna mapa, naprawdę. Częściej bym na niej pograł.
Cel Foxtrot został przejęty.
Myślisz, że zdążę do tego czołgu? 90 metrów mam. Chyba odjedzie beze mnie. Tam gdzieś do kogoś wali. Punkt A pewnie pojechał. Chociaż do kogoś strzela. F. Oh yeah! Załapałem się. Do kogo strzelamy? 800 metrów na A. Ty tu nie przejedziesz. Człowieniu, gdzieś ty się wepchał. Przecież zaraz nas załatwią. Weź tu wykręć jakoś. No, a jedziemy 800 metrów? Dobra. 700. Tu D jest 200. No dawaj, jedź, no przecież to będzie stał, no. Tu coś jest? Tu coś mruga. Coś tu leży. Walarz mi się przegrzeje. No. Dawaj, pomożemy chłopakom. W czołg nasz strzeliliśmy. Sorry. 500 metrów. Tam kogoś widzę? Ale nam przywalił ktoś, czy mi się wydaje? Tam ktoś ucieka. Kurde, kto do nas wali? Dobra, ja idę. Kurwa, nie zdążyłem wejść. Ile? 50 do 0? Ja też nie wiem, co się stało. Ale wiesz, trudno. D, z D przejdziemy na B może. Załatwić z C na B. Tu się schowamy. No, a to za daleko lecieć. Jakaś decha, blacha. Znowu pod słońce. Kurwa. Uwielbiam to po prostu. Marnowanie oczu tylko. To wy tam na to B strzelacie, chłopaki? A widzicie tam kogoś? To nasz czołg czy nasz? I pobiegniemy sobie tu. Walniemy się tu.
On ma... Przypomniało mi się, że on ma nanowizję, nie? Czy coś tam. Nawet by nie było widać C. Wszystkie punkty ich przegrywamy. Pff, połowę. Dowódca nic nie robi. No i tak to jest, jak dowódca nic nie robi, a nie mamy dowódców. No to tak jest. Ten stanął na środku i nikt nie przejdzie, tak? Bo nie ma żadnego porządnego technika, który by go załatwił. No, znowu do mnie strzela. Albo ktoś inny do mnie strzela, nie wiem. Daję w długą. Co to?
Cel Foxtrot pod kontrolą.
To nie nasz czołg. To idę się schować.
Macie tam czołg przeciwnika na zachód od was.
Ten ciągle tam strzela, stoi? Tak.
Cel Echo zneutralizowany.
Może mi się uda przepłynąć. Z. Nurkuj. O, dużo nie ma nurkowania. Udało się, przebiegłem. Będę leciał do B.
Kontrolujemy cel Echo.
Gdzieś tam opłotkami. Chyba że mnie śmigło zobaczy. O, właśnie. Następny czołg? Ta. Kurwa. Dobra, ja zaraz wsiądę w jakiś cięższy sprzęt i wam pokażę. <laughs> Kurwa, 7 do 0, ja pierdzielę. Ten też nie jest 11 do 2. Dajcie jakiś sprzęt. Śmigła nie lubię. Co to jest? Buggy nie chcę. Tu buggy, buggy. Tu nasze coś leci. Weźcie tu, ogarnijcie to. Tu punkt spawn, ale nie nasz. Tu już po tej stronie jestem, mógłbym obiec dookoła. Ten gdzieś poleciał za mapę. Chyba się uczy latać. 98, ale nas zlali. Może na G se pójdę, nie? Na G może mało jest. Też czołg widzę. Czekaj! Czekaj, mówię. Czekaj na mnie, no biegnę, no. <laughs> Kurwa. Pisałem, ale nie doczytałeś.
To ja?
No a co ja? <laughs> Kurwa, wsiadł w czołg i nie poczekał.
A to jest solotka, jednoosobowa.
A, to nie mogę wsiąść, to trudno.
O, już jej nie ma.
No nie wierzę, no. Co za gnoje.
Obstawili punkty jakimiś takimi właśnie tymi. O, ktoś do mnie strzela. Kurna. SKS-em mi załatwi. Nie, no tutaj nie pogramy. Jest tak obstawiony temat, że nigdzie nie podejdziesz, bo wszystko poobstawiali, walą ze wszystkich stron i ani dowódcy nie ma, żeby
Popatrz na moje staty, no.
pokierować. No zobacz moje! <laughs> Kurwa. Będziemy się teraz licytować, kto ma gorsze staty.
Ja mam gorsze.
<laughs> Kurwa. Ten Shin Shame jakiś tam słabo steruje.
Dawaj do helikoptera.
A gdzie jesteś? Tu.
W bazie.
No jestem.
Czołg.
Dawaj na G, bo tam mało kogo było. Możemy postrzelać z tego helikoptera? Ty masz też strzelanie, czy tylko ja mam to strzelanie?
Nie mam do...
A G już nasz, to dobrze. A do kogo tam jeszcze strzelają? Coś tu się dzieje.
Nie wiem,
Tam czołgi przyjechały.
Przejmują. O, czołg.
Dwa, uważaj.
Dobra, padł.
Dwa są, uważaj, dawaj jeszcze, odwróć się. To będę mógł powalić do niego. Kurde, ten kanon mój słaby jest.
Uwaga, dostaniemy teraz.
Nie dostaliśmy. Dobra, te czołgi rozwalone oba?
Samolot.
No już przegraliśmy. Ups, ups, ups. Tu coś nadlatuje. Nie wiem, co jest i z której strony do nas walą. Przegraliśmy. Ale na koniec było fajnie, <laughs> jak polataliśmy.
No, przynajmniej.
A poprzednio jak żeśmy się ganiali. Chociaż to może zakończę.
To zmiana serwa, czy zostajemy?
Zobaczymy, co będzie, bo nie wiem, jaka będzie mapa. No dobra, to dzięki za uwagę <laughs> i trzymajcie się następnego razu. Siema.